Witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy z VIP-em 2. Kolejny odcinek. Gdzie ty jesteś, VIP, bo cię nie widzę? Jesteś za ścianą? To ja się zaskoczę. A. Oj. Strzelam, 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 strzelam. O nie, padłem. Muszę zaskoczyć. Lecimy, lecimy.
Ulta!
Tak, tak, tak. Dawaj, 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 dawaj. Dobra. Lecimy, lecimy.
Nie, to było jeszcze rzucać. Ja wygrałam
Najlepszy. Uwielbiam grać Nitą.
Ale fajnie jest mi się wygrało serio.
To wcale nie tak, że padłem. Uciekaj, uciekaj. Uuu, ale ci dał. Wytrzymaj. Jestem. Uciekam.
Jeszcze nie.
Uciekam, uciekam. Dobra.
Ja lubię się chować za kaktusami.
Dobra, dawaj, dawaj. Mam ulta.
No, to będzie teraz.
Dawaj go misie. Dawaj misie go porobię. Misie go. Nice. W ogóle wam nie pokażę konta VIP 2. To wam pokażę. 29 postaci. Kruk na maksie. Piperka na maksie. No i jeszcze koletkę Bell dropnął. No i to jest cały ekwipunek. Może teraz pójdziemy na duo?
Na duo weź.
Okej. Nie, nie ma duo. Nie jest.
No.
No dobra. Albo poczekaj. Dawaj.
Ale.
Z legend tylko gram.
Skład legend najlepszy. Dam na środek mojego kaktuska ten gadżet. A mój Spike ma bardzo...
Jak zniszczą ci tego kaktuska, to ci już tak...
Uleczę się. Poczekaj, porobimy ją, jak dam gadżety. Uważaj, uważaj. Nie, nie, nie atakuj na blisko. Dobrze. Edgar, Edgar. Edgar, Shelly. Tam jest Shelly. Uciekaj, uciekaj. Nie, nie idź tam. O, nie, uciekaj. Nie, dobra, zostaw, zostań. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Kruk tam idzie. Szelka. Nie bój nic.
Kurde, ulta miałem. Nie, to nie jest prawdziwe. Nie, tak myślałem, że to tak. Trzy.
Wielkie starcie. Patrz.
Nie, nie, czekajcie na mnie.
Ja go porobię na spokojnie. 3. Brawo, brawo.
To nie mam jak zwolnić.
5, 4, 3, 2, 1, 0. Jestem.
Czekaj, bo on czeka, aż mi się
Dostał.
Bo cztery koła.
Dobrze, drugie miejsce. Dostałem bardzo dużo pucharków. Zbieram na Megaboxa. A on mi w tym pomoże. Jakie mam miejsce?
Dawaj Spike'em za 500.
Wbijam Megaboxa. Spajkiem? To idziemy.
Chodź, to wy nagraliście.
Chodź.
Co to Polak?
Ja wezmę to, ok?
Ej, to wy nagraliście?
Ja. A co?
Ja jestem.
Okej. O nie.
Jest głośno, bo...
Max, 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 Max.
Ogólnie jest głośno, bo jesteśmy na turnieju.
O kur... Uciekaj. Nie, a to nic się nie stało.
I głośno.
I tak mam misję.
Ej, no to Czekaj. Zaraz.
Czekaj, sprawdzę tego kruka, który gra przeciwko nas.
No dobra, to sprawdź.
Co jest? 9000. Aha, dobra, dobra, gramy. Przedłużyłeś?
Aj.
O, punkty do Sandy.
Sandy. Dobra. Ile mi zostało?
No jeszcze.
Kup se, żebyś nie wydropił. Dobra.
To jeszcze wydropić odcinka. To no.
To widzimy się już. O, już jesteśmy w grze.
I włącz
Już jesteśmy w grze. Postaramy się coś zrobić. Jednym słowem.
Chyba spróbujemy to wygrać.
O nie!
Chyba zrobię.
Uciekaj, uciekaj. Spokojnie.
Okej.
Ja tutaj na spokojnie porobię bóla. Bo jest wolny. Ja tu każdego na spoko porobię.
O kurde.
Kto się?
Nie
Obity. Patrz, patrz, patrz. No bierz! Mi to obojętnie. Dobra, uleczony. O nie, Amber.
Kurde.
Właśnie o tym mówiłem. O tym gównie. Uciekaj, uciekaj. Jakbyś zrobiłeś to. Nice. Dawaj go, dawaj.
Gdzie jest?
Ajajaj. Drugie miejsce to bardzo dobrze. Jak na dwójkę bardzo słabych graczy, jak to mówię.
Odezwała się do
Dobra, dawaj.
Time to shoot and loot.
Teraz musimy wygrać.
No.
A jak nie wygramy, to pokazuję kamerkę. Musimy coś.
Oh, come on, let me show you how it's done.
No przynajmniej drugie miejsce, to bierzemy kamerkę. Jak on mnie porobi. Mówiłem, że on takim gównem jest. Dobra.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Fajnie.
A, nie, dwa.
Ja porobiłem dwóch. Nie, no jest już późno. Dobra, to wygramy, to wygramy.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Ja tutaj mam Dynamike'a. I nice.
Mhm.
A, nice. Dobra, nie pokazujemy kamerki. Jest, nie pokazujemy. Jak usłyszeliśmy to, nie pokazujemy kamerki. Oj, już się wzięliśmy w garść.
314 żetoników. 75 ulepszenia. Sobie uleczyć kogoś, czy nie?
Nie wiem.
Nie, nie, nie będę ulepszał. Dobra, następnie mała skrzyneczka. Zagrajmy oblężenie. Bo ja mam misję za 524 przeciwników pokonać.
A ja zobaczę, co ja mam.
Sugar and spice.
Ja też mam na oblężenie bardzo dużo misji. Ale wezmę Spike'a. Nie gadaj, że to będziesz robił.
<laughs> Jak zwykle. Zawsze tak robię.
No.
Jakieś oblężenie. No nie zawsze.
Jak ma się okazję.
I jeszcze ten śmig Penny.
No łatwo, łatwo. Słaby skład. Nie, to łatwo porobić ich ten Penny.
Zawsze tak jest. Chwila. Kurde. Dobra, mam.
Dawaj, bo! Dobra.
Dobra, postaw ulta. Postaw ulta. Kurde. Dobra, no.
Atakujcie, atakujcie.
Nie, no straciłem ulta przez to. Dobra robota.
No nie.
Jest.
Nabiję.
Stoi.
No nie, fajnie, siódmy poziom, weź już tam ten.
Nawet nie doknął. Wiesz, nawet nie doknął? No nie no. Nie gadaj, że tu robisz. Co ty robisz? Co ty robisz? Nie. Jeśli goście ci nie atakują.
No nie.
Idą?
Nie.
No zaraz nas
Kurde.
Martwe.
Nie.
Sześć. Nie.
Ale że nie wali zdjęcie. Jakiś z tego, z TikToka. Czy jak on się nazywał?
Let's do this!
Też jest jedna gadka.
Let's go!
A jaka?
<laughs> Zobaczysz.
Nie. Nie też.
Gazecikiem na ten. Dobry wieczór, Polska! O,
Tak.
Nie zbieram telefonu. Macie się.